Jeśli nie zgadzają się Państwo z rozliczeniem przez zarząd bądź zarządcę kosztów, na przykład kosztów ogrzewania Waszego mieszkania, gdy stosowane są tak zwane podzielniki kosztów, powinniście w terminie czternastu reklamację kosztu do zarządu, zarządcy Waszej nieruchomości, któremu zarząd liście. To jak złożyć reklamację, a nawet draft takiej gotowej reklamacji dostępny jest w materiale na naszym kanale YouTube. Link znajduje się w komentarzu. Jeśli nie złożyłeś reklamacji, powinieneś zrobić to niezwłocznie, bez tego cyklu Twojej nieruchomości. Dziś jednak idziemy już krok dalej, czyli zastanówmy się, co zrobić, jeśli zarząd bądź zarządca nieruchomości nie odpowiedział na Waszą reklamację lub, lub udzielona odpowiedź jest zdawkowa, lakoniczna, nie na temat lub w ogólny sposób tłumaczy tylko, że w cudzysłowie wszystko jest ok. Jeśli interesuje Cię temat nieuznania reklamacji kosztu ogrzewania, koniecznie daj nam lajka. To taki kciuk jak na Facebooku, zrobi się niebieski. W ten sposób powiadomisz algorytm YouTube, że materiał jest interesujący, co nam bardzo pomoże. To tylko sekunda Twojej pracy. Informacje od nas dostajesz całkowicie za darmo. Like znajduje się pod tym ekranem. Ok, skoro dałeś lajka, zrobił się niebieski, zaczynamy. Są trzy scenariusze, którymi, z którymi spotykamy się od dwa tysiące trzynastego roku w zasadzie w całej Polsce. Eee, trzy scenariusze dotyczące właśnie odpowiedzi na reklamację. Pierwszy scenariusz to taki, gdy złożyłeś reklamację skutecznie, masz potwierdzenie, jednak zarząd bądź zarządca nie odpowiedział w terminie na Twoją reklamację. Taki przypadek jest dość rzadki, bo świadczy o całkowitej ignorancji i a, głupocie zarządu bądź zarządcy, gdyż konsekwencją tego, iż zarząd, zarządca nie odpowie na reklamację, jest automatyczne uznanie tej reklamacji za zasadną. Była to praktyka dość powszechna kilka lat temu. Jeśli kiedykolwiek w przeszłości złożyłeś reklamację kosztu ogrzewania, na co masz potwierdzenie, Masz pełne prawo domagać się prawidłowego rozliczenia wszystkich tych lat po złożeniu tej reklamacji. To bardzo korzystna sytuacja dla Ciebie w przypadku sporów, także sporów sądowych. Także jeśli nie otrzymałeś odpowiedzi na reklamację, możesz uznać ją za zasadną. No i wtedy musisz zdecydować, czy chcesz i w jaki sposób uważasz, że powinien ten koszt być rozliczony. Jednak jest to komfortowa sytuacja dla Ciebie. Jeżeli złożyłeś taką reklamację kilka lat temu i masz na to potwierdzenie, super, tym bardziej możesz dochodzić swoich praw zarówno przed sądami, jak i, jak i w jakichś mediacjach z zarządem, zarządcą. A drugi scenariusz jest taki, iż uzyskana odpowiedź na reklamację jest udzielona w terminie i tutaj liczy się termin doręczenia Wam odpowiedzi, a nie nadania listu przez zarząd zarządcy nieruchomości. Jednak w swojej treści nie zawiera tak naprawdę odpowiedzi na Waszą reklamację. Jest to tylko jakaś lakoniczna, zdawkowa wypowiedź, często w ogóle nie na temat, zawiera ogólne stwierdzenia, jakieś sformułowania, opinie, że sprawdzono działanie podzielników, że działają poprawnie. Odpowiedź taka nie jest niczym poparta, bardzo często jest podpisywana nie przez zarząd, a na przykład jakiegoś pracownika technicznego. Tutaj należy zauważyć, że organem uprawnionym do udzielenia odpowiedzi na reklamację jest zarząd, zarządca, któremu zarząd nad nieruchomością powierzyliście. W odpowiedziach często jest zawarte także jakieś takie informowanie o jakichś kosztach ekspertyz, coś, co ma dodatkowo zniechęcić składającego reklamację. Mowa może być o działalności jakiejś firmy zewnętrznej, jednak to nie ma większego znaczenia. Żadne okoliczności nie usprawiedliwiają i nie są tu zasadne, że zarząd podnosi jakieś, jakieś argumenty zamiast, zamiast yy, udzielić odpowiedzi na reklamację w terminie. Ten termin jest, yy, no, jest nieprzekraczalny. Także Jeżeli zawity, jeżeli, jeżeli nie odpowiedzieli na reklamację, bądź w taki właśnie zdawkowy sposób odpowiadają, no to może to budzić jakieś poważne wątpliwości co do prawidłowości ich rozliczeń. Po otrzymaniu takiej zdawkowej, lakonicznej odpowiedzi należy skierować kolejne pismo z prośbą o doprecyzowanie swojego stanowiska. Zadać należy konkretne pytania i prosić o dokumenty, gdyż możecie podejrzewać, że błędnie rozliczono wasz koszt. Macie prawo też samemu rozliczyć ten koszt ogrzewania. Do tego będziecie potrzebowali faktur V A T za ogrzewanie budynku, deklarację V A T dotyczące zwrotów podatku V A T za badany okres oraz wyciągi bankowe, by zsumować zaliczki i porównać je, je z kosztami ponoszonymi za ogrzewanie. Warto tutaj zauważyć, że spółdzielnia mieszkaniowa, wspólnota mieszkaniowa nie posiadają koncesji na obrót energią, zatem nie mogą pobierać w żaden sposób żadnych tutaj korzyści majątkowych związanych z odsprzedawaniem, dystrybucją. Nie są do tego uprawnione. Należy także zaznaczyć, iż korespondencja z dnia, i tutaj wskazać tą datę tej, tej korespondencji, nie jest odpowiedzią na reklamację, a jedynie próbą polemiki, która jest dodatkowo nie poparta żadnymi faktami. A jeśli chodzi o fakty na temat tak zwanych podzielników kosztów ogrzewania, mamy na naszym kanale materiał zatytułowany Podzielniki ciepła – fakty i mity, poradnik. A fakty warto przytoczyć. Mogą posłużyć one zarówno w już podczas składania reklamacji, jak i mogą być właśnie tą odpowiedzią na tą zdawkową odpowiedź. Z takich faktów należy wspomnieć o tym, że podzielniki kosztów ogrzewania niezależnie od rodzaju, konstrukcji i typu nie są przyrządami pomiarowymi w rozumieniu ustawy Prawo o miarach. Podzielniki kosztów ogrzewania nie mierzą żadnej wielkości fizycznej, także ciepła. Podzielniki nic nie dzielą tak naprawdę, poza ludźmi na tych, którzy rzekomo mają coś dopłacić, bądź tych, którzy otrzymują zwroty. Jednak Działalność tych, tych urządzeń jest wielce enigmatyczna. Za rozliczenie kosztu ogrzewania odpowiada zarząd zarządca, któremu zarząd nieruchomością powierzono. Nie żadna firma zewnętrzna, zatem jakieś tutaj próby informowania, że to, to firma zewnętrzna rozlicza, że skontaktujcie się z firmą czy coś. Was nie łączy żaden stosunek prawny z żadną firmą, którą zarząd podpisuje umowy, zatem, zatem tutaj to zarząd odpowiada za księgi i za, za rozliczenie. Przekazywanie informacji na drukach tych corocznych firm tak zwanych rozliczeniowych to nie są przekazywane Wam rachunki w myśl ustawy o rachunkowości, zatem nie mogą być podstawą żadnych rozliczeń finansowych. Podzielniki kosztów ogrzewania nie podlegają prawnej kontroli metrologicznej, zatwierdzenia typu, legalizacji. Sposób funkcjonowania działania tak zwanych podzielników kosztów ogrzewania nie jest potwierdzony zgodnością norm E N osiem trzy cztery ani P N E N osiem trzy cztery. Podzielniki nie są zakwalifikowane do żadnej z grup wyrobów objętych dyrektywami nowego podejścia Unii Europejskiej, to jest przepisów C E. Dotyczą one tylko modułu elektronicznego podzielnika, więc to tak jakby próbować wytłumaczyć, że samochód zgodny jest z wszystkimi normami dopuszczeń do, do, do ruchu drogowego i tak dalej, ponieważ pilot do tego samochodu, w którym jest płytka do sterowania i otwierania i zamykania, jest zatwierdzony, zgodny z normą C E. No wiadomo, że, że tutaj jakby każdy by się oburzył, powiedział, że, że przecież to nie ma nic wspólnego, jak taki samochód został dopuszczony. No właśnie, tak samo jest właśnie z podzielnikami. To, że jest tam jakaś płytka i moduł radiowy, bateria, która ma swoją żywotność i na to są normy, nie ma nic wspólnego z normami C E, które, na które bardzo często się producenci bądź, bądź zarząd, zarządca nieruchomości powołuje, że to jest zgodne z jakimiś normami. Proszę dokładnie się zapoznać ze specyfiką tych urządzeń. Każde urządzenie jest inne, natomiast generalnie można powiedzieć, że główny, Główny Urząd Miar w swojej informacji na temat podzielników no, wypowiedział się w sposób jednoznaczny i miażdżący.
Chciałbym jeszcze opowiedzieć o trzecim scenariuszu, który ostatnio został dość często w dobie COVID praktykowany w spółdzielniach mieszkaniowych i wspólnotach mieszkaniowych. To wymysł chyba spółdzielni mieszkaniowej z Łodzi. Po złożeniu reklamacji zarząd odpowiedział na piśmie, że chce zorganizować spotkanie z firmą, tutaj cytuję, obsługującą odczyty podzielników. Szanowni Państwo, to tak jakbyście reklamowali na przykład obuwie, a producent informował Was, że możecie spotkać się z szewcem lub na przykład pucybutem i sobie z nimi porozmawiać. Treść takiej odpowiedzi dostępna jest publicznie w internecie, dlatego jest tak absurdalna, że postanowiłem się jakoś do niej odnieść, a w zasadzie odnieść w całości do tej treści. Po pierwsze, nie jest to treść upubliczniona, nie jest w ogóle odpowiedzią na reklamację. Pismo o, o tej samej treści rozesłano do wielu osób. Jest to tylko informacja, że jest zorganizowane jakieś spotkanie. Dobrze, że nie zaproszono Was na kawę lub spotkanie z firmą dmuchającą balony. Użyto dość enigmatycznego sformułowania, że to będzie spotkanie ze spółdzielnią. Nie wiem, co poeta miał na myśli. Przypominam jedynie, że na zewnątrz zarząd reprezentuje spółdzielnię. Zatem czy to spotkanie z zarządem wspólnoty, czy zarządem spółdzielni mieszkaniowej? A to by trzeba było doprecyzować, bo, no bo jakby spotkanie z, z jakąś firmą, która rozlicza, czy, czy to jest całkowicie e, bezcelowe. Po pierwsze, nie łączy was żaden stosunek z tą firmą, a po drugie, no, no firma jest zainteresowana sprzedażą jakichś urządzeń. A takie spotkanie można ewentualnie po udzieleniu reklamacji zorganizować. Po drugie, absurd organizowania w ogóle spotkań. Czy oni chcą was zarazić kowidem, czy tylko po prostu zniechęcić do uczestnictwa w takich spotkaniach? No bo wiemy, że mamy teraz okres pandemii, dużej zachorowalności na grypy, na inne jakieś tam choroby i, i, i organizowanie spotkań. No absurd. Kto w ogóle w godzinach od ósmej do piętnastej czy od dziesiątej do siedemnastej ma czas, żeby przybyć? To jest kolejne pytanie. A tak, tak zarząd zaproponował spotkania rzekome.
E, Odpowiedź, no praktycznie nikt nie ma czasu przybyć na te spotkania, no może osoby starsze, niepracujące, no ale te z uwagi na właśnie COVID, no, no nie przyjdą, bo, bo, bo są w grupie najbardziej osób zagrożonych zarażeniem się. Po trzecie, dlaczego nie zorganizowano streamingu, jeżeli już chcą jakieś, e, udzielać jakichś informacji? Oczywiście abstrahujemy cały czas od zasadniczej kwestii, czyli od tego, że całe pismo nie jest odpowiedzią na reklamację. Jest to tylko zachęcenie do jakiegoś udziału w spotkaniu, ale jakby no, myślimy nad zasadnością takiej, takiego spotkania, dlatego no, dlaczego organizowane jest fizyczne spotkanie, a nie na przykład streaming na Facebooku czy YouTubie, gdzie można całość tego spotkania udostępnić, gdzie każdy w wolnej chwili może się zapoznać, a jeżeli chce live uczestniczyć, może też zadać swoje pytania. Tak by obecnie na całym świecie zarządy, zarządcy nieruchomości komunikują się za pomocą Zoom, WhatsApp, a duże jakieś associations, a za pomocą też YouTube'a. No ale to wymaga pełnej transparentności tego, że nikt się tam nie obawia, że ktoś zada niewygodne pytania i nie będzie można go zakrzyczeć, zagłuszyć. Po czwarte, informacja, że trzeba się wcześniej umówić telefonicznie e, oraz że spotkania odbędą się w holu z zachowaniem obowiązujących przepisów sanitarnych. Nie wiem, jak duży jest hol spółdzielni, ale większej głupoty no już chyba sobie wyobrazić, wyobrazić trudno, większą. Na koniec informacja, że w spotkaniu mogą wziąć udział wyłącznie osoby posiadające tytuł prawny do lokalu. No, czyli co? Pełnomocnik danej osoby nie może przybyć? Dlaczego? Widząc, że spółdzielnie i wspólnoty na spotkania zapraszają bardzo często jakieś takich osoby w ogóle nie należące bardzo często do, do tych społeczności, łatwo sobie wyobrazić sobie taką sytuację, że w danych godzinach pojawią się jakieś tam stójkowi, którzy po prostu będą sobie tam stali, no i przyjedziecie jeszcze na takie spotkanie, zostaniecie poinformowani, że no już z uwagi na COVID oczywiście jest już tutaj pełna, pełna lista, czy, czy jest już kilka osób na tym holu. Nie no, jakby od, odnoszenie się do e, takich absurdów jest dla mnie, jak osoba, po prostu bardzo ciężkie, jednak no Robię to, bo trochę mnie to rozśmieszyło, a trochę bardzo, a, a bardzo mocno zaniepokoiło. To bardzo przypomina techniki organizowania w ogóle spotkań wspólnot mieszkaniowych oraz spółdzielni mieszkaniowych, czyli tak naprawdę stworzenie pewnego sita, lejów, gdzie za każdym razem poprzez kładzenie pewnych jakby kłód grupa się robi coraz mniejsza. Moja ocena jest taka. To pismo, które jest opublikowane w internecie, to pismo nie jest odpowiedzią oczywiście na reklamację. Może to być próba tak naprawdę umyślnego wprowadzenia w błąd, czyli oszustwa, czyli próbuje się zmanipulować, że niby jest to jakaś odpowiedź na reklamację i, i w przyszłości, że no już przecież odpowiedzieliśmy temu, temu czy owemu na reklamację. Jest to po prostu pismo rozesłane o jakieś tam spotkanie. Dlatego y, warto odpowiedzieć na takie pismo. Y, Po pierwsze, zaznaczyć, że otrzymane pismo nie jest odpowiedzią na reklamację i prosicie zatem o odpowiedź na tą reklamację. Po drugie, propozycja organizacji spotkań no jest absurdalna, zarówno z uwagi na panującą pandemię, jak i poruszane problemy. To nie są problemy na jakieś debaty czy spotkania. Mówimy o odpowiedzi na reklamację. Problem dotyczy może, dotyczyć może nawet setek współwłaścicieli czy tysięcy nieruchomości. To zarząd odpowiada za rozliczenie, a odpowiedź na reklamację musi być udzielona na piśmie, a nie podczas jakichś spotkań. W niedogodnych terminach, w okresie pandemii. Terminy spotkań, czyli godziny pracy, nie, nie dają szansy tak naprawdę przybycia. Czyli mamy taką sytuację, gdzie tworzony jest taki iluzoryczne, iluzoryczna chęć niby rozwiązania problemu poprzez absurdalne zorganizowanie spotkania z tak naprawdę osobami, które nie są stroną w ogóle danego stosunku prawnego czy, czy danego problemu. Jeśli zarząd spółdzielni chce po udzieleniu na piśmie odpowiedzi na reklamację organizować jakieś spotkania, zasadnym będzie zorganizowanie takiego spotkania online, na grupie facebookowej czy na grupie YouTube.
I tutaj ustawodawca nie, nie widzi żadnych przeciwwskazań, wręcz przeciwnie, na całym świecie jest to już powszechna praktyka. Natomiast odpowiedź na reklamację wymaga formy pisemnej. Tego typu zaproszenia na spotkania to nie jest odpowiedź na reklamację. Kiedy myślimy, że niektóre zarządy, zarządcy nieruchomości w swojej arogancji, bardzo często też głupocie, wspinają się już na wyżyny, okazuje się, że, że to wcale nie jest jeszcze szczyt ich możliwości, że za tym niestety są kolejne wzgórza. Głupota ludzka jest po prostu nieograniczona. I tutaj i ta kreatywność spółdzielni, wspólnot jest nieograniczona. Ok, skoro jesteś nadal z nami, to znaczy, że podchodzisz poważnie do, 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 do tego problemu. Mam nadzieję, że, że już teraz wiesz, co zrobić. Po pierwsze, jeżeli nie złożyłeś reklamacji, to na pewno ją musisz złożyć, a kiedy otrzymasz odpowiedź, tutaj te trzy warianty w zasadzie zamykają, zamykają tutaj ten temat. Skoro podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał. Mamy więcej materiałów, niestety tych błędnego rozliczania kosztów nieruchomości jest bardzo wiele. Mamy nadzieję, że